Przyszliśmy tutaj do morza. <laughs> Posiedzieć, popatrzeć się jeszcze. Jeszcze wam powiem, że po tych, jak były te wiatry takie e, nocne, właściwie one tylko w nocy były, w dzień się jakoś uspokajało, a w nocy od nowa. To morze było takie chłodniejsze jednak, a jak te, jak te dwa dni, co nie było wiatru, no to jak w wannie normalnie, luksus.
Wygląda to tak, że jak jest wiatr, to jakby on spychał tę, tą ciepłą wodę powierzchniowo yy, i ona się jakby wymienia na tą zimną.
Cieplutko. Mhm.
No taki efekt. No ale to jeszcze pal sześć. Natomiast yy, sprawdzając, sprawdzając pogodę, szykuje się zmiana pogody i od wtorku idzie tutaj yy, burze, deszcz, nie?
Spać się nie dało. Od wtorku. No. Burza. Mhm.
Przelotny, więc już nie ma sensu. Dodatkowo sprawa, yy, no mieliśmy nawet do tej Albanii jechać, Czarnogórę i tak dalej.
No właśnie. To był nasz cel, ale e, Czarnogóra nas wystraszyła, bo trzeba tam chodzić, tak pisze, jak jest, nie wiemy, ale że tam tylko na plaży i w parkach narodowych nie, nie nosi się masek, a tak cały czas w maskach.
Tak, następ... Tak, tak. Tak, tak, że, że, tak, że ogólnie straszą, że, że trzeba wszędzie chodzić w maskach, również na ulicy.
No i a ja nie, nie chcę chodzić w masce.
My mamy to po prostu w dupie, mówiąc delikatnie, no i
<laughs> Nazywamy to szmatami. <laughs>
<laughs> tak. Może kiedy indziej, no. Może, może będzie jeszcze nam dany ten, ten region.
No tak, na ten temat. A bo chcieliśmy jeszcze przez tą, przez Bośnię, tak?
O, tu masz zielonego robaszka.
Przez Bośnię do tych jajcek.
Tak, no i później wrócić, też tutaj opcja taka przez Bośnię. Nawet pytaliśmy się tutaj Bośniaków, czy to jest prawda to, co piszą na stronach Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, że, że trzeba mieć certyfikat, yy, szczepienia i tak dalej, żeby w ogóle wjechać do Bośni. Jak na razie wiele z tych informacji było grubo przesadzonych, natomiast no nie chcemy tego sprawdzać, bo, no bo w tym momencie teraz
Hmm. Znaczy Bośniak powiedział, że oni mogą normalnie podróżować, z tym, że są zastraszeni, że do Chorwacji, yy, tak jak u nas jest, że na, na własną odpowiedzialność czy coś takiego.
tak, pytałem, tak, pytałem się Bośniaka i że tak, na własną odpowiedzialność, że, że, że jest informacja, że Chorwacja jest czerwoną strefą, no ale, no ale to jest dla nich, tak, ale wjechać do Chorwacji Bośniacy mogą.
Zagrożenie jest w Chorwacji. Tak. To co u nas.
Nie, no i był tutaj chłopak z dziewczyną. Natomiast o tych certyfikatach dla, dla kogoś spoza Bośni nic nie wiedział. Także no, nie, zmiana planów i nie pojedziemy do Czarnogóry.
No.
A z trzeciej strony to jechać na krótko do tej Czarnogóry to jest bez sensu, no bo chcielibyśmy zwiedzić i, i zatrzymać się nad Zatoką Kotorską. No i gdzie indziej, prawda?
Mhm. Bania Luce.
No, Banja Luce, w Jajce, zwiedzić też Bośnię i tą Albanię, a być na północy Albanii.
Ale pojedziemy jeszcze raz i ominiemy właśnie wtedy Chorwację, nie?
Tak jest, tak jest.
Bo już Chorwację mamy od deski do deski.
Wtedy przez Serbię raczej polecimy.
No.
Z Polski tutaj na Węgry przez Serbię i, i od razu będę się kierował na Macedonię i, i na, Yy, I na tą Albanię. <laughs> I zobaczymy. No.
No.
Także na razie.
Zapłaciliśmy za camping yy, Nevio sześć nocy, tysiąc dwieście osiemnaście kun. Przy plaży. Tutaj są mury do zwiedzenia.
Za tak, zamku Ston.
<laughs> Jak ktoś chce. Zamku Stan. No tu jest do łażenia na cały dzień chyba.
No jest łażenia na pewno w murach.
Tam między tymi palmami. O, to będzie widać. No. Jakiś ob- obronny pewnie, nie?
Tak, tak. No i tu jakaś też jakiś zamek. Taki mały fort, nie wiem. Ten restaurowano.
Właśnie dojechaliśmy do Dubrownika. I to taki właśnie most. I ładne jachty widzę.
No, pierwsza chyba baszta tych obronnych murów.
Mhm.
Za dwieście metrów trzymaj się lewego pasa. Za dwieście metrów skręć w prawo i natychmiast skręć w prawo.
Tam już chyba był też parking. Tu są takie małe, ale ja widzę, że wszystkie pozajmowane. O, i tu jest parking. No i... No dobra. Tam stoi nasz samochód na parkingu. dwadzieścia kun za godzinę jakby co i było tylko jedno wolne miejsce. Jedno, akurat wjechał jakiś samochód. A tak wszędzie, wszędzie poparkowane auta. Nie ma żadnego wolnego miejsca. Taki autko Smart ma dobrze, bo on w poprzek stanął. I tam drugi Smart w poprzek się mieści. A te muszą wzdłuż. Fosa bardzo, bardzo głęboka. Już idę stromymi schodkami Dubrownika. A tego gościa pamiętacie? Z gry o Tron. Już jesteśmy na głównej, na głównej tutaj Alei Dubrownickiej. W Dubrowniku wszystko jest stare. Nawet na, nawet na nabrzeżu jakiś kamień. Wszystko. I zawsze mnóstwo turystów.
W Dubrowniku Oczywiście chyba w każdy wiek kręcili grę o Tron. Była to stolica Siedmiu Królestw <laughs> w grze o Tron. I tu czasami właśnie się e, w takich sklepikach przewijają pamiątki z gry o Tron. To znaczy trzeba sobie ją kupić, żeby sobie zrobić zdjęcie, na przykład na tronie. Bo tak to wyzywają. <laughs>
<laughs> No tak, bo to ma przyciągać turystę do zakupu pamiątek, które nie są tanie, nie są absolutnie. Tu nic nie jest tanie w Dubrowniku. No ale jest to...
W Polsce nic nie jest tanio dopiero.
No, no, ale jest to rzeczywiście perła tutaj, jeśli chodzi o taką starą zabudowę. Tutaj na prawo jest kolejka linowa. No to taki punkt z czasów tej wojny bałkańskiej. Pamiętam, czytałem, że ten, to miejsce było strasznie ostrzeliwane. Zresztą cały Dubrownik był ostrzeliwany. Gdzieniegdzie jeszcze specjalnie pozostawiono ślady po kulach, żeby po prostu były na, jak to się mówi, na taką pamiątkę swoistą.
Są ślady, tak.
No. Idziemy teraz w stronę głównej ulicy, głównej alei Dubrownika jeszcze raz, do fontanny. Pamiętamy, że była ta fontanna wiele lat temu, więc na pewno jest i teraz.
Tu jest właśnie taki jeden sklepik Gry o Tron naprzeciwko. I różne
A tak.
akcesoria.
No oni tą gromotrom chcą podpierać ten swój handel. No.
Mówi
I znowu kolejny sklepik, który postawił na grę o tron.
koszulki, wszystko.
Tak, tak. Różne artefakty z tej gry. No, gry z filmu, no gra też jest.
Gra też jest przecież chyba, tak?
Tak, tak. No tak.
Bardzo dużo Polaków tutaj.
Tak, Polaków, ciągle słychać Polaków. Mm, naszą mowę.
Mam wrażenie, że chyba naj, najwięcej z tych miejsc w Chorwacji, co odwiedziliśmy, to tutaj jest najwięcej.
Najwięcej odwiedzających, reszta się chyba... Tak.
Po prostu co chwila jest język polski.
Reszta się wystraszyła chyba. A za mną fontanna, taka sławna fontanna. Można pić z niej wodę. Yy, podobnie jak w Rzymie z, z fontann można pić wodę. Ona jest przedniej jakości, tak podobnie i tutaj. Z tej fontanny można pić tą wodę.
Można zwiedzać mury, trzeba kupić sobie bilet i po prostu przejść się po tych murach. Prawie dookoła. Natomiast jest bardzo gorąco, więc tam jest jedna patelnia. No a raczej chyba zrezygnujemy ze spacerkiem po murach. Tak to wygląda ta fontanna. Głowy, każda ma rurkę wetkniętą w usta. <laughs>
Tutaj rosną już drugi raz pomarańcze, bo pierwszy zbiór już był i są już takie małe zielone.
Tak, teraz są zielone, a już po prostu tamte czerwone już opadły albo je zerwano.
O, i widać, i widać tutaj takie zielone.
Mhm.
No nie wiem, jak kamera to, to odbierze, ale już jest drugi rzut pomarańczy. Zawsze, byliśmy pierwszym razem, to był czerwiec, lipiec chyba jakoś tak przełom. To było tu tak pomarańczowo z tymi drzewkami. Ładnie akurat flaga się zaglądała.
Dumna twierdza króla Tomisława, a teraz przechodzą przez jej główne drzwi ludzie w maskach. Jak slavesy. No i jest tutaj oczywiście w Dubrowniku, podobnie jak na Korczuli, Dubrownik Free, połączone. Darmowy internet.
Połączone.
Tak, tak, no.
I to bardzo dobra e, jakość tego internetu.
Agnieszka już korzysta oczywiście.
Warto zobaczyć.
No tak.
Znaczy, no, ślisko bardzo na tym.
Przede wszystkim tak, tak, wyszlifowany bruk, marmur przez setki tysięcy lat.
Ślizgawica. To tak jak pokazywaliśmy wam, tak samo było w Zadarze, w Splicie.
Hmm. Chociaż w czasie tej wojny był ostrzeliwany, więc tutaj, więc tutaj było dużo poniszczonych tych rzeczy, odrestaurowano to od nowa. No ale tak wyglądają stare miasta. To ludzkie stopy szlifują te bruki. Po prostu polerują je. Dubrownicka katedra. Chyba się nazywa Mocznik.
No właśnie.
Nie wiem, co to znaczy po chorwacku, ale po polsku nie, nie brzmi to zbytnio optymistycznie. O, to skarb.
W lewo czy w prawo?
Dumny naród prowadził bratobójczą wo- wojnę pomiędzy sobą, Chorwaci z Serbami. A teraz wystarczyło z telewizji łagodnym tonem powiedzieć, żeby wszyscy chodzili tak, jak im każą, że trzeba zlikwidować ich gospodarkę, nie wpuszczać turystów, bo po co? Niech umierają <laughs> bez kasy. Przecież oni tu ciągle tak samo kredyty biorą i tak dalej na różne.
Ale są też takie narody jak Balijczycy, gdzie już w ogóle nie mają z czego ludzie żyć.
A tak, gdzie w ogóle nie ma żadnego przemysłu, tak, na Bali na przykład, no. I też nie buntują się nic.
Filipiny, co wprowadzili przecież na Filipinach.
No, Filipiny, tak.
O, jakiś sygnał ładny. Chyba już jest jakaś godzina równa.
Wspinamy się po stromych schodkach w stronę wyjścia. Generalnie to pomału już będziemy kończyć tą naszą spaceradę. <laughs>
No, obeszliśmy. Na mury nam się nie chce trochę wejść, bo jest strasznie gorąco.
Nie, ze względu na upał, bo, bo jest bardzo gorąco.
Po prostu jest tak gorąco, a wiem, że tam patelnia na górze.
No tak, także wspinamy się po tych schodkach i już w stronę parkingu i jedziemy dalej. Motocyklowy raj Chorwacja. No i dobrze.
Zero wolnych miejsc.
Mhm. Idziemy już do parkingu. A tutaj też zero wolnych miejsc. Wszystko zajęte co do.
Wyświetla się zero. Może, wiesz co, może dlatego, że sobota właśnie.
Tak, bo jest sobota, tak mówisz, no. Już zapomniałem, jaki <laughs> mamy dzień tygodnia nawet, ale faktycznie w sobotę to się trochę więcej ludzi tutaj ruszyło. Tak. Tak, no właśnie, <clears throat> dla kamperów na ten parking zakaz. Zresztą tutaj już widziałem wiele razy, że na przykład parking, ale znak tylko dla samochodów osobowych. Jest tu parking na obrzeżach Dubrownika, ale trzeba czymś dojechać. I to na razie tyle. Cześć, cześć. Jest czerwony.
Mm. No i wyjechaliśmy z parkingu. Papa Dubrownik.
Papa Dubrownik. Raczej szybko nie przyjadę tu.
No już drugi raz byliśmy, to chyba raczej nie. Chociaż jest powiedzenie nigdy nie mów nigdy, no. <laughs>
Tak jest.
Ale warto zobaczyć, polecam. Polecamy. Warto. Tam jeszcze trochę w dole resztę Dubrownika. Mamy godzinę piętnasta pięćdziesiąt siedem. Temperatura trzydzieści stopni. Tak to jest wrześ-, wrzesień w Chorwacji, fajnie.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
A u nas pięć stopni w nocy. Tutaj dwadzieścia trzy dzisiaj było.
No.
Kolosalna różnica w klimacie.